Wszyscy uczniowie w szkole byli oszołomieni, gdy chłopiec ubrany w najprostsze ubrania nagle nazwał najbogatszą kobietę w kraju matką przy wszystkich. Twarz jego byłej dziewczyny zbladła. Chwilę wcześniej, po dwuletnim związku, miał jej wręczyć obrączkę, ale w tym momencie zobaczyła go wysiadającego z drogiego samochodu współlokatora. Kiedy go o to zapytała, dziewczyna z pogardliwym uśmiechem wyznała prawdę. Chłopak z rodziny zajmującej się handlem owocami nie mógł dać jej życia, jakiego pragnęła. Nie miała pojęcia, że ojciec chłopaka był największym na świecie handlarzem owocami, który bezceremonialnie dawał synowi miliony kieszonkowego. Chłopak celowo udawał biednego, aby sprawdzić prawdziwość swojej miłości. Właśnie wtedy pod bramę szkoły podjechał bezcenny samochód. Najbogatsza kobieta przyjechała, aby poznać swoją przyszłą synową, ale jednym spojrzeniem dostrzegł prawdziwą naturę dziewczyny. Chłopak ogłosił swoje rozstanie przy wszystkich, a matka pochwaliła jego decyzję. Mimo to jego koledzy z klasy mu nie uwierzyli, twierdząc, że zapłacił komuś za rolę jego matki. Tymczasem ten sam współlokator, który twierdził, że jest bogaty, jeździł limitowanym samochodem sportowym. Ktoś wysłał mu jego zdjęcie, naśmiewając się z niego, ale chłopiec natychmiast rozpoznał samochód zaparkowany przed ogrodem swojej rodziny. Natychmiast zadzwonił do zarządcy domu i prawda wyszła na jaw. Jego współlokator kradł materiały promocyjne, używając nazwiska rodziny. W rzeczywistości chłopiec otrzymywał od tej rodziny pomoc finansową. Po usłyszeniu tego chłopiec publicznie ogłosił zawieszenie wsparcia finansowego. Z zablokowaną kartą bankową, udający bogatego chłopca z trudem, wystarczał nawet na jedzenie. Właśnie wtedy w szkole ogłoszono konkurs biznesowy z dużą nagrodą pieniężną dla zwycięzcy. W przypływie zemsty rzucił wyzwanie chłopcu, obiecując, że przegrany będzie błagał o wybaczenie na kolanach przed całą szkołą i opuści uczelnię na zawsze. Chłopiec zgodził się bez wahania. Nie wiedział, że zaledwie jednym telefonem chłopiec otrzymał od ojca kapitał zalążkowy w wysokości 100 crore rupii. Następnego dnia fałszywy bogaty chłopiec wszedł na scenę, prezentując swój plan sklepu z mlekiem, otrzymując brawa i sarkazm. Ale gdy tylko prawdziwy spadkobierca pojawił się na scenie i zaczął opowiadać o swoim globalnym modelu biznesowym wartym 100 crore rupii, cała publiczność była oszołomiona i wszyscy natychmiast zrozumieli różnicę między autentycznością a podróbką.